W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o kilku dodatkowych wskaźnikach, które potwierdzają nam w bessę. Czy bessy warto się w ogóle bać? Czy jednak są pewne sygnały, że możemy mieć hossę? Oraz kilka bardzo fajnych promocji, na których możecie skorzystać. Zapraszam na Tajemnice Kryptowalut. Zapraszam również do grup tematycznych Tajemnice Kryptowalut. Na grupach znajdziesz najświeższe informacje, newsy oraz wydarzenia z rynku kryptowalut, a linki do tych grup znajdziesz w opisie tego filmu. Jak już pewnie wiecie, partnerem tego kanału jest giełda CoinEx. CoinEx, który już jest kilka ładnych lat w Polsce, a obecnie obchodzi swoje 8. urodziny na świecie. Giełda z dosyć długim stażem, liczne bonusy dla nowych osób, takie powitalne na start, więc jeżeli jeszcze nie masz, może warto skorzystać. Link znajdziesz w opisie, warto sobie potestować, poużywać, być może jest to miejsce dla Ciebie. Moi drodzy, zanim rozpoczniemy analizę rynku, tak jak zawsze, zanim przejdziemy do wykresów, kilka ogłoszeń parafialnych z Xa. Ogólnie zapraszam do naszego Xa, Tajemnice Kryptowalut. Tutaj staramy się wrzucać najświeższe informacje, tak samo jak przede wszystkim Telegram, ale tutaj również odnosimy się, jesteśmy aktywni, także warto obserwować. W ogóle tutaj rozpisałem dosyć duży plan na podsumowanie hossy, można tak powiedzieć. No i tutaj komentarze były, wiecie, różne. Niektórzy, że no spoko, a niektórzy, że jednak się zdziwię, jak będę kupował po 130. Kto mnie ogląda na bieżąco, zna moje podejście. No po 100 nie kupowałem bitcoina, po 120 nie kupowałem, więc mała szansa, że po 130 również będę kupował. Nawet jeżeli się pomylę, no mylić się jest rzeczą ludzką, zwłaszcza w tradingu. Kwestia, ile na tym zarobisz. Ja dalej podtrzymuję mój pogląd, że no zaczęliśmy bessę, zaczęliśmy rynek niedźwiedzia, ale w ogóle nie wiem, dlaczego ludzie tak bardzo boją się tej bessy, tak? Jak jakby bessa było czymś, nie wiem, czymś złym. Słuchajcie, no to jest tak jak lato i zima, dzień i noc. No to jest normalną, jakby, nawet nie chcę używać słowa cyklicznością, ale to jest normalną, naturalną porą rynku, tak? Normalna sytuacja na rynku jest, tak? W bessach są oczyszczenia, słabe projekty upadają, mocne można kupić po taniości, no bo wtedy są super przeceny. Bessa jest czymś świetnym, no do tego tak podejdźmy po prostu, tak? Na bessie się gra po prostu shorty i tak to wygląda. Tutaj mój dobry kolega, kapitan Markus, też w swoim wskaźniku zauważył, że global trend na Bitcoinie zmienił kolor na spadkowy, nie licząc obsuwy covidowej, zawsze na korekty pocyklowe, co rynek potocznie nazywa bessą, tak? No i faktycznie, jak sobie tutaj się przyjrzymy, no to dokładnie tak mieliśmy. Tutaj mieliśmy bessę i tutaj zaczęło się też bessa. Szczerze mówiąc, nie wiem, co on tutaj zakodował w tym wskaźniku, ale podejrzewam, że tutaj no wygląda to jak średnie kroczące. Nie wiem, czy to są średnie kroczące, bo to No nie wiem, co tu na cudowo, no ale tak wygląda na pierwszy rzut oka, no ale no wszystko się pokrywa po prostu na to, tak? No w tym momencie, gdy to nagrywam, jesteśmy w okolicach 93 300 za bitcoina. No tutaj my możemy jeszcze odbić nawet wysoko, o tym też będę mówił za chwilę na wykresach. Jakby odbicie jest czymś naturalnym. Zobaczcie, to jak rzucimy sobie piłkę z wysokiego, nie wiem, czy ktoś ma balkon, czy ktoś mieszka w bloku, weź sobie piłeczkę ping-pongową albo tenisową i rzuć ją przez okno, tak żebyś widział, co się z nią wydarzy. Tylko żeby też nikogo nie uszkodzić, normalne, nie? No odbije się ona. Odbije się od tego dna, ale prawdopodobnie no już nie wróci ci do miejsca, z którego była zrzucana, nie? No tak to wygląda. Jak sobie zobaczymy, jak wygląda struktura rynku, no to uważam, że te porównanie, ta anegdota no jest idealnie pasująca do tego. No jeżeli zrzucamy coś, nawet w poprzednich cyklach, tutaj mogę jeszcze bez TradingView się do tego odnieść, spadało, cyk, odbicie. Potem znowu spadało, cyk, odbicie. Zwróćcie uwagę, że tak jak ta piłka, nie wracaliśmy do poprzednich szczytów, tak? Potem spadało, cyk, odbicie. To jest naturalna kolej rzeczy, tak? Tutaj można było grać shorty i ewentualnie kupować na spocie rzeczy, które nas interesują, tak? O tym za chwilę też będę mówił więcej, gdy przejdziemy do wykresu. Więc ja nie wiem, skąd jest ten, to jakby Bessa była końcem świata. No nie, no to jest naturalna kolej rzeczy po prostu. One występują. Hossa, Bessa, dzień i noc, lato, zima, życie, śmierć. To jest naturalna kolej rzeczy. I tyle. I Bessa jest potrzebna, może nawet bardziej niż Hossa. Ok, przejdziemy dalej. To jest dosyć ważne ogłoszenie z wczoraj. Dzisiaj, czyli wczoraj o 19 wleciał prosty backtest popularnych wskaźników. Będzie dobry odbiór, będzie tego więcej. No tutaj nawet widziałem, że wrzucaliście, jakie wskaźniki chcielibyście, żeby zobaczyć. I to jest bardzo fajna idea. Ja ogólnie uwielbiam backtesty, uwielbiam matematykę, bo z tym się nie dyskutuje. Zobaczcie, jeżeli widzicie coś na testach, widzicie, jak to wygląda, jakie to miało historyczne dane, no jak z czymś takim dyskutować? Okej, są pewne jeszcze takie, są takie mechaniki, nawet TradingView, jeżeli sobie zakodujemy strategię, to ona czasami potrafi przekłamywać, bo wystarczy, że będzie błąd w kodzie i już te dane będą inne. No, ja na tym naprawdę dużo czasu spędziłem i no wiem, co jest 5. Najbardziej dokładne i zarazem najnudniejsze i najdłużej trwające no są testy ręczne, tak? Ja takie testy będę starał się wykonywać raz na jakiś czas. Na razie nie chcę się deklarować jak często. Na tutaj moim kanale na YouTube i będę po prostu o tym mówił. Wczoraj było nagranie właśnie z Market Liberatora, Market Cyphera, najprostszą strategią idąc 1 do 1. Seria tak będzie się nazywać, działa czy nie działa backtesting, tak? Bo dużo ludzi na przykład wrzuca na zasadzie o, RSI jest wykupione, no to ja wyprzedany na przykład, tak, no to trzeba otwierać longa albo kupować, albo RSI jest wykupione, no to już trzeba otwierać shorty.
No właśnie, poddajmy próbie te tezy, bo uważam, że to są takie błędy, na których masa początkujących po prostu traci kasę, a jeżeli pokażę Wam to na danych, uważam, że dużo ludzi będzie mogło dzięki temu zaoszczędzić pieniądze, bo no jeżeli widzisz historycznie, że to nie działa i nie kosztowało Ci nic, no bo mnie czas, a Was oglądanie tego, no wiadomo, można sobie to przyspieszyć razy dwa czy coś, żeby oszczędzić ten czas. Więc ja myślę, że to jest najlepsza forma nauki, jakakolwiek może być. Mało kto robi backtesty. Ja część moich backtestów będę chciał Wam pokazać, bo uważam, że jest dużo po prostu dużo rzeczy, które się nie spina, tak? No z tym się nie dyskutuje, no bo to jest matematyka. No jeżeli przykładowo nawet na tym RSI, jeżeli 10 razy jak RSI jest na glebie, kupujemy i okaże się, że nam wychodzi stop loss, nawet przy takim 1 do 1 prostym RR, no to no jak coś takiego rozegrać, tak? No chyba że grasz na spot DCA, no to to wtedy może mieć sens, to jest inna sprawa, więc temat bardzo moim zdaniem potrzebny, bardzo ciekawy i obalający bardzo dużo mitów. Także oczekujcie tego, dajcie znać, jak się zaopatrujecie na tą inicjatywę i na pewno na kanale będzie to lądować. Zresztą już wylądował wczoraj jeden materiał, możecie sobie obejrzeć. I jeszcze ogłoszenie od Bybita. Link jest oczywiście w opisie. Rejestrując się z Tajemnice Kryptowalut i z mojego linku tutaj w opisie tego filmu macie bonusy na start. One są tutaj rozpisane. Depozyt, prawda? Depozyt i trade, tak? Tutaj macie wolumeny rozpisane, ile trzeba zrobić, nie są to jakieś specjalnie duże, no i dostajecie różnego rodzaju bonusy. Jeżeli ktoś aktywnie traduje, no to naprawdę tych bonusów może sobie tutaj naklepać, nazbierać, plus dodatkowo są różne jeszcze promocje wewnątrz tej giełdy. Ja ogólnie lubię promować giełdy, mówić o giełdach z tego względu, że w ogóle muszę o tym też odcinek nagrać, z tego względu, że po pierwsze jest to zdrowa dywersyfikacja i na ten temat w ogóle totalnie oddzielny materiał muszę poświęcić, bo to będzie coś ciekawego. A druga sprawa, no właśnie te wszystkie bonusy. Wchodząc na giełdę jako nowa osoba, no to ten bonus możesz zgarnąć raz. Ale mając kilka giełd, no to te bonusy się po prostu mnożą, więc uważam, że warto się po to schylać, no chyba że ktoś ma za dużo pieniędzy. Dobra, a teraz przejdźmy do wykresów, omówmy sobie to wszystko i zobaczymy, jak wygląda struktura rynku. Ok, moi drodzy, tutaj zaznaczam, że ja nagrywam tą analizę o godzinie 11:30. Zazwyczaj nagrywam je po południu, ale dzisiaj po prostu no nie będę miał jak, więc nagram ją wcześniej. I teraz tak, 11:30, więc do czasu, gdy będziecie to oglądać prawdopodobnie wieczorem, no to może się jeszcze trochę zmienić, ale też nie nastawiam się jakby, że totalnie dużo. Więc tak, zacznijmy sobie od kalendarza, bo to jest najistotniejsze dla nas.
To, co czeka, tutaj mamy Core PCE w piątek, ale to nie jest najważniejsza informacja, która nas czeka w najbliższym czasie. To nas interesuje. Fed. Fed, no po prostu stopy procentowe, tak? FOMC meeting tak zwane i to, co później na konferencji prasowej powie Jerome Powell, tak? Jeszcze Jerome Powell. Także to będzie dla nas ważne tutaj. I teraz tak, spodziewana jest obniżka tych stóp procentowych. Mieliśmy poprzednio, tak jak widzicie, 4%, prognoza jest na 3,75, czyli spodziewana jest obniżka 0,25 punktów procentowych. No i kto wie, czy te tutaj, no można to nazwać Santa Rally, no bo dzisiaj mamy, który 4 grudnia, tak? Czy 5? 4 grudnia mamy, więc można nazwać te odbicie Santa Rally. Pytanie, co będzie właśnie w przyszłym tygodniu na tych stopach, to jest w przyszłą środę, zazwyczaj te FOMC są właśnie w środę, czyli to będzie, słuchajcie, moi drodzy, 10 grudnia. No i pytanie, czy my nie będziemy wtedy robili zjazdu. Ja bym chciał zobaczyć coś takiego, czyli, moment, pędzel weźmiemy. Ja bym chciał zobaczyć coś takiego, że my dolecimy do tej strefy, to jest fair value gap z tygodniówki i potem będzie zjazd. Czasowo to się może pokryć, strukturalnie pasuje, więc no brzmi to ciekawie. I teraz tak, spadki, niektórzy już pisali, no czy hossa wraca, no zobaczcie, jak sobie weźmiemy, to jest 4-godzinówka, jak weźmiemy sobie nawet dniówkę, no dla mnie tu się nic nie zmieniło. Zobaczcie, jak był spadek, była jedna odbitka, to omawiamy sobie to na bieżąco. Później był spadek do 104, była odbitka do 116, 12 tysięcy. Później był spadek do powiedzmy 98 i odbitka do 108, czyli te 10% odbitki są normalne. Później mocniej, teraz mocniejsza wyprzedaż, mocniejszy spadek i znowu jest odbitka. To przypomina w ogóle nawet trajektoria tej price action, to mi w ogóle przypomina, jakbyś rzucił piłeczkę ping-pongową po schodach. Bąk, bąk, bąk. Ona się odbija, to widać. Dopiero możemy mówić o kontynuacji hossy w momencie, gdy struktura nam się totalnie zmieni, wybije nam tutaj i będzie nam budować po prostu nowe jakieś tam strukturę wzrostową. Na razie tego nie widać. I okej, możemy, tutaj ktoś powie, no ale to jest głupiego robota, bo jeżeli tam dojdziemy, no to już jest za późno na kupowanie dołków. No to prawda. No to teraz pytanie, czy chcesz kupować dołki z nadzieją, że w tej sytuacji po 3 latach hossy będziemy jeszcze bić nowe ATH, czy jednak nastawiasz się na bessę i że będziemy spadać i że to są tylko chwilowe odbitki. No decyzję pozostawiam Wam. Dla mnie rachunek prawdopodobieństwa jest taki, że no nie, ja po prostu nie skupuję tych dipów. Najwyżej, jeżeli się uznam, że pomylę, no to będę wskakiwał w jakieś tam spóźnione longi pod trend. Taka jest metoda. Do tej pory ta metoda dla mnie skutkuje.
Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Ja po prostu prawdopodobieństwo tego, że my zrobimy nowe ATH, określam na bardzo, bardzo małe. I tutaj trzeba to wziąć mocno pod uwagę. Strukturalnie nic się nie zmienia. Odbijamy cały czas jak piłeczka ping-pongowa, ale nie martwcie się, jeżeli my weszliśmy w bessę, no to bessa trwa przecież rok czasu. I tak naprawdę ile nam zostało? 8 miesięcy? No i fajnie, nie? Więc ja uważam, że jeżeli my będziemy, zakładając, że faktycznie weszliśmy w bessę, no teraz ten fair value gap na tygodniówce nam przyciąga jak magnes. No jeżeli spadniemy, przebijemy te wsparcie, znowu pewnie będzie jakaś odbitka i tak w takim price action powinniśmy spadać, co zresztą już się dzieje. Dołek bessy, jeżeli faktycznie mamy bessę, podkreślam, dołek bessy określam na poziom czwórka z przodu i myślę, że dzisiaj no to wielu z nas by chciało kupować bitcoina po tak naprawdę 50% jeszcze przecenie od cen, które mamy teraz. Wtedy Ethereum będzie tańsze, altcoiny, które gdzieś tam chcecie sobie kupować, też będą tańsze, niektóre już padną całkowicie. No i tak naprawdę to tylko lepsze, wszystko co najlepsze nas czeka z tej perspektywy patrząc. Price action na tą chwilę jest idealne, bo odbija się jak piłeczka ping-pongowa w dół. Tutaj oczekiwałbym jakiegoś większego odreagowania, nawet pod te 100, może nawet 100, 100 kilka, co też jest normalne, tak? Niektórzy to nazywają odbicie zdechłego kota, niektórzy inaczej, tak? Zobaczymy. Na ten moment dla mnie najbardziej realny jest taki scenariusz, żeby podejść pod ten po pierwsze fair value gap, niektórzy to nazywają imbalance, niektórzy luka cenowa. Chodzi po prostu o tą regułę trzech świec, nie? Znaczy no fair value gap myślę, że najładniej brzmi, nie? Regułę tych trzech świec. Jeżeli się pierwsza z trzecią nie stykają knotami, powstaje nam taka luka i generalnie to jest fair value gap, tak na chłopski rozum interpretując, nie? Mamy dwutygodniowe odreagowanie na ten moment. W przyszłym tygodniu jest Fed i no te punkty 0,25 punktów procentowych jest raczej no, niemalże pewne, można powiedzieć. Pytanie, co oni wtedy powiedzą, bo może być tak, że to już jest ostatnia obniżka i może być tak, że to padnie na tej konferencji, że to jest ostatnia obniżka, no i wtedy spadniemy dużo niżej. I to by był idealny scenariusz, żeby po Fedzie, na Fedzie gdzieś tam zapinać shorty i zobaczymy, bo jeszcze jest do tego tydzień czasu, ale na ten moment układa mi się to w logiczny, całkiem logiczny scenariusz, zarówno strukturalnie, zarówno fundamentalnie. Mamy też koniec roku, no tutaj Santa Rally na razie mamy, aczkolwiek pewnie nie takie, jakie byśmy oczekiwali. Na razie wygląda to wszystko bardzo dobrze. Jeżeli będzie bessa, no to tak naprawdę nie ma co przeżywać, że jest bessa. Jeżeli ktoś wyprzedał się w odpowiednim momencie, tutaj też, jeżeli mnie oglądacie, mówiłem na bieżąco, kiedy Ethereum, pamiętam te wasze uśmieszki niektórych osób, jak sprzedawałem ostatnie Ethereum, nie? Więc, które sprzedawałem notabene po 450, więc dużo wyżej niż jesteśmy dzisiaj.
Więc jeżeli faktycznie będziemy mieli te kilka miesięcy jeszcze spadków i Ethereum się uda kupić za 1000, może niżej, no to będzie super, nie? Przecież to samo co najlepsze nas czeka, więc myślę, że nie ma co się bać tej bessy. Grać sobie shorty spokojnie, szukać projektów, jeżeli macie gdzieś tam podejście fundamentalne, no ja już nie mam, o tym też kiedyś nagram, dlaczego mi się odmieniło. I myślę, że będzie dobrze, tak? No, na pewno Bitcoina będziemy mogli sobie kupić taniej, na pewno Ethereum. To jakby niczego nie przekreśla. Ja nie twierdzę, że Bitcoin upadł i on już nigdy nie wstanie. Ja uważam, że te wyceny po 200, po może 500 tysięcy dolarów za Bitcoina, one nas czekają. No ale nie teraz, tak? No teraz będzie spadek, potem będzie wzrost i bawimy się dalej i się kręcimy i jest przyjemnie, tak? Więc nie ma się co tak bać tej bessy, bo bessa to jest naturalna kolej rzeczy i naturalny czas na rynku. Dajcie znać, jak Wy do tego podchodzicie i tym przyjemnym akcentem będziemy powoli kończyć. Oczekujemy tutaj wzrostów pod FOMC. Do zobaczenia w przyszłym odcinku. Cześć!